Ej, odłóż ten telefon, bo zapłacisz podatek. Ty, tak, ty.
What?
Ale najpierw ci wszystko wytłumaczę. W Polsce mamy coś takiego jak opłata reprograficzna.
Okay.
Kasa idzie dla twórców, muzyków, tekściarzy, fotografów, poetów i tak dalej. Podatek wliczony jest w kasety V H S. Kur... nie mam żadnej.
You are a rude.
Płyty C D czy kasety magnetofonowe. O, Golden Life. Ale to także drukarki, skanery, czy nawet taki biały papier, który w szkole nazywaliście papierem kserograficznym. Ta lista ma siedemnaście lat i od tego czasu sporo się zmieniło. Dlatego od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku opodatkowane mają być także smartfony, tablety czy na przykład telewizory z funkcją nagrywania. No bo przecież życie teraz przeniosło się tu, do naszego smartfona. I korzystamy tam z Apple Music, Spotify'a, Netflixa czy Maxa.
Christmas in July.
Dodanie naszych smartfonów czy tabletów sprawi, że twórcy otrzymają dodatkowe dwieście milionów złotych. To cztery razy więcej niż teraz. I że niby nie zapłacimy za to my, tylko biznes. Taka forma społecznej odpowiedzialności biznesu. Jedzie mi tu czołg? Dobra, robimy o tym audycję. Poniedziałek, czwartego sierpnia, godzina dwunasta, Radio trzysta pięćdziesiąt siedem. Najlepsze komentarze, które zamieścicie pod tym wideo, zacytuję na antenie.